Jak co miesiąc w kinie Helios panie miały okazję obejrzeć dobry film, porozmawiać z ekspertami i spędzić miło czas przy lampce wina. A to wszystko za sprawą Kina Kobiet. Tradycją tych spotkań są zabawy i atrakcyjny program przygotowany przez organizatorów.
Skąd dowiedziała się Pani o tej imprezie?
Z Facebooka i z konkursu Beskidnews.
Witam serdecznie.
Witam.
Jak co miesiąc jest to jedno z najbardziej obleganych stoisk podczas tej imprezy.
Podobno.
Co dzisiaj może Pan nam polecić?
Co dzisiaj mogę polecić? No dzisiaj mamy dosyć taką sporą baterię. Mamy coś, co niedawno wprowadziliśmy, czyli Latte Macchiato i cała seria, powiedzmy, Bali. Oczywiście hit, który tutaj na Kinie Kobiet cały czas nam towarzyszy, czyli Arne, czyli wino z granatu. Mamy całą serię Kalifornii, biała, czerwona i różowa. Mamy greckiego Emiglikosa, też bardzo fajne wino.
A które wino cieszy się największą popularnością wśród pań, które przychodzą na te imprezy?
No na pewno hitem jest wino z granatu, cała seria Istry, czyli powiedzmy i wermuty, i wina, tutaj mówiąc szczerze, spokojne, czyli seria Adriatico, Edel. No to co powiedzmy, wszystko prawie mamy na półce. Dzisiaj jeszcze mamy Ocean View, czyli nowe wino, które tutaj pokazaliśmy, Kadarka. Myślę, że wszystkie, bo jak zwykle zostaniemy bez niczego, czyli wszystkie butelki nam zejdą.
Te panie, które będą miały okazję zakosztować podczas tej imprezy co miesiąc, comiesięcznej imprezy, pyszne wino, gdzie mogą nabyć taki pyszny napój?
We wszystkich sieciach handlowych, czyli tutaj jak na terenie Bielska Makro, Tesco, Auchan, Kaufland. Teraz mówiąc, że mamy świetną promocję właśnie na wino, które się u nas cieszy największą popularnością, czyli do końca tygodnia mamy promocję w Makro, także już panią tutaj poleciłem, naprawdę świetna cena i przypuszczam, że ileś tam osób nam się zjawi w sklepie po to wino. Natomiast mówię, no to akurat mamy, trochę ubolewamy, że mamy go na razie tylko w Makro, natomiast przypuszczam, że będzie ono do innych sieci, natomiast pozostałe mamy we wszystkich sieciach handlowych, także serdecznie zapraszamy, mówiąc szczerze, wszystkich, którzy tutaj próbowali do sklepów. Tutaj jeszcze chciałem dodać, że generalnie wszystko, co tutaj się znajduje, jest z firmy Bartex, czyli z naszej winiarni, a to jest tylko jakiś wycinek naszych produktów. Nie, to jest... Proszę? Oczywiście.
Czy jest Pani na Kinie Kobiet po raz pierwszy?
Tak, pierwszy raz jestem. Pierwszy raz biorę w takim wydarzeniu udział. I właśnie bardzo miłe zaskoczenie, że można w tak wielu konkursach i z tak wielu rzeczy skorzystać tutaj dodatkowo jeszcze. Ja akurat mam problemy z kręgosłupem, więc bardzo chętnie korzystam tutaj z badania teraz. Także bardzo jestem zadowolona.
Witam serdecznie. Czy Pani jest na Kinie Kobiet po raz pierwszy?
Nie, już któryś raz z kolei.
Co najbardziej podoba się Pani podczas tych wieczorów?
Chyba atmosfera i taka fajna zabawa <laughs> dla nas wszystkich.
Czego spodziewa się Pani po dzisiejszym wieczorze?
No też dobrej zabawy, wyluzowania, uśmiechu, żeby się pośmiać, zabawić. <laughs>
Jak się Pani nazywa? Witam serdecznie. Czy Pani jest na Kinie Kobiet po raz pierwszy?
Dzień dobry. Tak.
Skąd się Pani dowiedziała o takiej imprezy?
Od koleżanki, która już była wcześniej, poradziła mi, żeby przyjść i jesteśmy grupą 8 osób. Zebrałam i jesteśmy grupą 8 osób.
Czego się Pani spodziewa po dzisiejszym wieczorze?
Miłej zabawy przede wszystkim w fajnym babskim towarzystwie. I oczywiście obejrzenia doskonałego filmu oscarowego, na który i tak się wybierałam, a myślę, że z kuli tego, że jest to kino kobiet, to będzie troszkę inna atmosfera, inaczej się ten film obejrzy.
A jakie wrażenia do tej pory?
Bardzo przyjemne, bardzo przyjemne. Na razie jeszcze usiłuję się zorientować, o co chodzi, ale już jest bardzo fajnie.
Niech będzie, zapraszam. Gratuluję. Ma pani kalendarz w ręce czy w głowie? W ręce. Czyli poproszę pytanko. O.
Chodźże tu pan. Chodźże pan tu.
Ale niech pani schowa głowę, żeby nie mieć nagrody. Może weźmiemy. Czyli drugi, czwarty.